Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, drugim już z Limbo. Z tej strony Undecided. No i zaczynamy. Ostatnio skończyliśmy... Aha, czyli znowu przechodzimy tą kłodę, na której ostatnio utknąłem, powiedzmy, na chwilę. <laughs> No dobrze, niech będzie. No idź, ale idź, chłopcze, idź. Idź, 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 idź. Dobra. Jeden z was w komentarzach pisał, żeby nazwać go Władek, tego chłopca, więc niech to będzie Władek albo Waldek, w sumie nie pamiętam teraz. <laughs> Nieważne. Będziesz chłopcem na W. Pan W, po prostu. <clears throat> No dobrze, idź, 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 idź. Ten fragment już mamy jakby za sobą, więc mniej więcej wiem, co tu trzeba zrobić teraz. Więc <laughs> nie powinienem się, no hop. Więc nie powinienem się przestraszyć. <laughs> Dobra. No nie, nie, nie! No przecież jest, dobra. A, już myślałem, że umrę. To by był wstyd. Bo ostatnio przeszedłem, a teraz tak średnio. No, możecie słyszeć jakieś dźwięki za oknem u mnie. Karetka jedzie. Dlaczego by nie? Skoro Undecided nagrywa. Spoko, niech teraz wszystko się w tle dzieje. Bo tak najlepiej, prawda? No. Także spoko. Okej, idziemy, idziemy, chłopcze W. Wiecie, to tak tajemniczo brzmi, chłopiec W. No. Się delikatnie spuścił. <laughs> Dobrze. Ops. No i patrzcie, znowu. No i znowu ta maczuga wróciła do nas. No fuj, jesteś obleśny. Z jedną nogą w ogóle. Jezuniu, jak on dziabie. Dawaj to. Dawaj, puść to. Puść to, puść to. Le. Le. <laughs> Fuj. Obrzydliwość. No i teraz co? Aha, teraz pewnie mamy ten tułów wrzucić do tego tam czegoś. Fuj. Słuchajcie, nie dość, że to jest ohydne, to ten pająk jeszcze tak miarczy, furczy, nie wiem w ogóle, jak mam to nazwać. Le. Tragedia. No ale dobrze. No. Boże, obrzydliwe. <laughs> Okej. Idziemy dalej. <clears throat> Zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Dobrze, widzę ptasiora. O Boże, i pewnie ktoś teraz zlecił tu. W sensie, nie teraz, co ja w ogóle mówię? The fuck. Mamy trupa w klatce chyba, no bo nie wydaje mi się, żeby to coś żyło. Okej.
Się rozproszyłem, bo zobaczyłem, że Wojtek gra w Dead by Daylight. Wojtku, pozdrawiam bardzo serdecznie. Ponownie. Widzisz? I fame dokokszony. Okej. Chłopczyk stoi tu, więc pewnie... No i co, mam tu skoczyć? Aha, to się zerwie. Dobra. <clears throat> Więc jak się domyślam, pewnie skrzynka będzie nam potrzebna na dole. Tak. Bo inaczej nie przejdziemy. No okej. Hop, hop. Chodź, chłopcze, chodź. I znowu woda. No tu są jakieś... Co to jest? Fuj. Boże, jakieś koty. No ale co, mam tu skoczyć? To przepraszam. Aha, okej. No i przecież on się utopi. No tak, <clears throat> on się utopił, ale zrobił nam jakby kładkę, więc możemy przeskoczyć po ciałach dzieci. Boże, ta gra jest psychodeliczna. Zaczynam się coraz bardziej jej bać. Nie wiem, czy chciałbym... Czy chcę to kontynuować. Aha! Dziękuję bardzo. To by było na tyle. <laughs> Jeszcze raz. Wiem. Moment. Tak, trzeba... O Jezu, to będzie obleśne. Trzeba będzie tego jednego z tych trupków wyciągnąć na pewno, ale weź go. Nie ten klawisz tu, chodź. O Jezus, nie wierzę. Tragedia. <laughs> Dobra, i teraz... No idź, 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 idź. Okej. Jeżeli to było jedyne rozwiązanie, no to... Tam jakieś na górze coś, co to jest? Nie, może ja nie chcę na razie wiedzieć. Okej. Spadliśmy jeszcze bardziej w dół. Idziemy po swoją siostrę, czyli dobrze pamiętałem, tak jak tam pisaliście w komentarzach, że to ma być siostra. I zginąłem. Także idziemy po siostrzyczkę. Czy uda nam się... Okej. Czy uda nam się uratować? To się okaże. To pewnie będzie podpucha. Dobra. No i teraz co? I jump. Ale tego przecież chyba nie przeskoczę. Nie, dobra, okej. Co to? Jesus.
Moment, i teraz jak ma być? Na odwrót, bo nie pamiętam. Dobra. Nacisnął, okej. Czyli, aha, czyli ten... Tu muszę na to skoczyć. Hop, hop. Dobra. <clears throat> Pozbyliśmy się zbędnego balastu. <laughs> Zobaczymy, co dalej nas czeka. Hops. No idź, chłopczyku, idź. Dobrze, mamy znowu drabinkę. <laughs> Tak, pozdrawiamy Wojtka po raz kolejny. <laughs> Zobaczymy, co tu teraz trzeba zrobić. No ale... Okej. To po co mi ten wózek tu? Nie wiem, ale nie no, chłopczyku, tu, tu i tu skocz. Bo to myślałem się, że muszę linę sobie opuścić w dół i przewindować się na następną linę, bo tam chyba była lina z tego, co widziałem. Chociaż nie wiem. No ale... No i po co mi ten wózek tu? Nie, to jest bez sensu. Co ja teraz zrobiłem? No ale... Nie no, bez sensu. Po co jest ten wózek? Idź stąd. Bez sensu, stój tu i nie denerwuj mnie. <laughs> No bo to jeszcze jest na górę. W takim razie. Hops. Dobra, i w dół. Aha, czyli jak ja to ściągam, to tam się podnosi. Z tego, co tam widziałem kątem oka. Dobra, i chodź w dół. No gdzie? A musi być ten wózek, bo ja przy... Jejku, przecież ja inaczej nie doskoczę. No tak. Undecided lama tak bardzo. Dobra. No, chodź, idź. Idź, wyjdź precz. Dobra. Dosunąłem to do końca, więc jeszcze raz spróbujemy wejść po drabince. Jejku, jejku. Limbo, limbo, chłopczyku. Spróbujemy zrobić tak. Nie! Ja nie wierzę. Jaka lama. No cóż, bywa. Jeszcze raz. Przysuń ładnie wózeczek. Tak. Okej. I teraz jeszcze raz na górę. Wiecie, to był zły pomysł, żeby się po prostu tak... Ale nie wchodź tu. Nie mam słów. Nie mam słów.
Dobrze, i teraz spróbujemy to zrobić tak, jak robiłem poprzednio, czyli skoczymy sobie z góry. Chyba że delikatnie się opuszczę. I teraz. Dobra, ale to jest jakaś czasowa w ogóle chamska. No idź, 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 no idź! Dobra. No, <clears throat> nie wierzę. Słuchajcie, będziemy lamić. Przykro mi, przepraszam was bardzo, ale nie wiem, jak szybko stąd wyjdziemy teraz. Bo przecież nie potrafię tego zrobić normalnie jak człowiek. <sighs> Tak. No, naciągaj tą linkę i dawaj. Hop, hop. Do góry, no skok. Dobra. Teraz to spróbujemy przeskoczyć tak z linki na linkę. I jaka to jest masa... Nie, no źle, źle, źle. Nie dobiegnę, prawda? No super, dostał w czółko. No, genialnie. <laughs> Nie. Tak bardzo nie. I jeszcze raz. Dobrze, ale przynajmniej wiem, jak już mam to ogarnąć, mniej więcej. Na tym drugim sznurku muszę się po prostu chyba dłużej przytrzymać, żeby, no nie wiem, żeby to bardziej się podniosło. Tamto drugie. Początek gry, drugi odcinek, a już takie problemy. No, to tylko ze mną. I powinienem nazwać mój kanał inaczej, nie Undecided, tylko jakieś Lame Undecided czy coś, że lama. <laughs> Nie wiem. No dobra. Rozhusiajmy się lekko. Hop. Dobra, i teraz powinno się udać. Okej, jest okej. Dobra. Przejszliśmy. Więc biegniemy dalej przez jakąś łąkę, pola, trawy. Nie wiem, co to jest. Za grzyby jakieś. Halucyny, słuchajcie. <laughs> Dobrze. Idziemy. Chodź, chłopcze, chodź. Okej. Co to jest? Przepraszam. Aha, ja nie mogę iść w drugą stronę w ogóle. Nie, no nie, czekajcie, teraz mi się udało, a mogę kogoś... Co to jest w ogóle? O Jezu, ten pad wibruje. Hop, jump, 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 jump. Aha, ale no tu, tamto... Okej. Aha, czy to reaguje na światło? Nosisz je w sobie. <laughs> Dobra, chodź i do góry, do góry. Okej. Czy rozumiem, że to nam to zjada. Dobra, zapamiętać.
No widzę, że robi się ciekawie. Jak grałem kiedyś w to Limbo, to nawet nie wiem, czy tutaj doszedłem. Nie pamiętam, czy w tym fragmencie już byłem, czy tak, czy nie bardzo. Co to robi? Okej, to następuje zwolnienie blokady. No tu jest żaba. Aha, dobra. Idziemy dalej. Ta, psy za oknem szczekają, karetki jeżdżą. Co jeszcze dzisiaj się wydarzy, ja się pytam. Co nam to da? Nic nam to nie dało. Dobra, a może pójdźmy dalej jeszcze. Tu jest woda, tu jest jakaś kładka, więc weźmy to pewnie na środek, bo to się pewnie napełni czymś, jakąś cieczą. Tylko jak ja mam stąd wyjść teraz? Przepraszam. Okej. Wejdź, chłopczyku, jeszcze raz. Okej, to jest drabina. Dobra. Skoro tak, no to okej. Dobra, teraz do góry? Nie. Co ja mam tu zrobić? Co nam tu daje? Ej, masakra, powiem wam. Nie wiem, co mam zrobić. No tu jest jakaś rurka, no ale czy to coś daje? Nie. To nic nie daje. Słuchajcie, to jest jakaś zagadka. Okej. Co mi to daje? A, tu jest jakaś żaba. Ta żaba... A, ona pewnie będzie mi do czegoś potrzebna. Wyczuwam tu podstęp, moi drodzy. No, żryj to. Żryj to, powiedziałem. Dobra. Ona się mnie boi, więc pewnie teraz w tą stronę będzie spitalała. No okej. Teraz co? Aha, ona jest w kółku. No dobra. I co, mam to zatrzymać? Aha. Wywołałem deszczyk. Deszcz, deszcz, deszcz. No dobrze, czyli teraz domyślam się, że jak ta rynienka tutaj zostanie pociągnięta w dół, no pewnie, że tak, to nam się napełni. Dobra. No ale trzymaj się, chłopcze, z drewna. Pięknie. Po prostu pięknie.
Czy teraz jak puszczę, czy ta woda opadnie, czy ta woda nie opadnie? Opada, czyli trzeba to zrobić szybko. Dobra. Idź, idź dalej, bo mnie denerwujesz, chłopczyku. Dobra, i co teraz? Pada deszcz. Deszcz pada w sennym płaczu rynie. Odchodzę! Tyś wszystkiemu winien, Goodbeer. <laughs> Dobra, co to jest? A jak pójdę w dół, to... O nie! <laughs> Tak. Utopiłem się. Tak cudownie. No ale musiałem sprawdzić, co to jest. No przecież nie mogę nie pójść niesprawdzony. Dobrze. I znowu w dół. Jezus, za chwilę dojdziemy do jakichś lochów Snake'a, słuchajcie. Znowu klocek. Nie podoba mi się to. Już mi się to nie podoba. Moment, co to jest to? Aha, dobra. Nie, no nie, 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 bo się utopię, chłopcze z drewna. I się utopiłem. Także to by było na tyle. <laughs> Dobrze, idziemy jeszcze raz. Dobra, to zostawię tutaj, bo widzę, że tam na górze można chyba to pociągnąć. I jak otworzę tą wajchę, tą dźwignię, tak powiedzmy, bo wajcha to tak dziwnie brzmi, to pewnie ten klocek pójdzie do góry i ja będę mógł... No idź do góry na chwilkę jeszcze, idź, idź, idź. I ja pewnie będę mógł na niego wskoczyć, bo tam na górze jest drabinka, jak widać. Okej. Tylko jak ja mam to zrobić, żeby tutaj to ogarnąć? Dobra, idź chłopcze, idź. Skacz. I teraz będzie jump. Teraz będzie jump. Dobra, możemy sobie wskoczyć. Niestabilne, ale jednak. No! Zaraz się spitolę. Dobra, i zakładam, że muszę iść szybko tu. I kolejny klocek, czyli kolejna czasówa. No, do góry. Hop, hop. No, dawaj, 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 dawaj. Aha, czyli to jest takie... Aha, podstępne. Dobra. Hops. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, bo się spanikowałem, że jakaś woda cieknie.
Chyba dobrze. Chodź, kuleczko. Chodź. Come to daddy. Aha, i teraz muszę to pewnie zamknąć, tylko że zdupczyłem. Bo pewnie nie zdążę teraz tego zamknąć. Dobra. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Chłopcze, proszę cię. Nie. Nie. Tak bardzo nie. Dobra, jeszcze raz. No, dawaj, kuleczko. No. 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 Dobra. I do góry. Aha, czy muszę czekać, aż ona tu przyjdzie? Jeżeli w ogóle przyjdzie. Bo rozumiem, że ona tutaj to coś mi, tą skrzynkę powiedzmy, no ale to nie przyjdzie, no to... Aha. Dobrze, czyli kolejny raz się topimy. Jestem tak bardzo sprytny, inteligentny, lamią, że szok. O Jezus, no super. A pad oczywiście musi wibrować w rytm jego oddechu, jak się dusi. Genialna gra, po prostu psychodela. Wariatkowo, jak nic. Jak Boga kocham. Chodź. Czyli muszę tą piłkę jakby popchnąć, tą kulę mocy. O Jezus. No dobrze, spróbujmy. <laughs> Genialnie, no, pięknie. Więc teraz pewnie nie zdążę tego zrobić. Dobra, czy to się udało? No ale ja się znowu... Nie! Tak bardzo lama! Jeszcze raz. Chodź, kulko. Teraz się uda, zobaczysz. Czuję to. Ja to po prostu, ale nie. Czekaj, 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 czekaj. O, tak. Zróbmy tak. Dobra, i teraz idź tam. Idź, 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 idź. I do góry. Chłopczyku. Z drewna. Tudzież z czegoś innego. Z jakiejś czarnej tekstury. Dobra, wchodzimy tu, bo teraz pewnie wypchnie. Tak się mogę tylko domyślać. Okej. Oczywiście też jest super stabilne, jak wszystko w tej grze. Dobra, hop. Patrzcie, latarnia. Latarnia, lampa bardziej niż latarnia. Nieważne. Daje światło? Daje światło. Dobra, tu coś się wydarzy, już widzę. Okej. Okej. <laughs> Co ja mam z tym zrobić? Przepraszam. Znaczy, widzę, że się zmienia poziom wody w tych zbiornikach, aczkolwiek nie mam pojęcia, jak... Skoczysz tu? Nie, no i się utopisz oczywiście. No co wierzgasz tymi przeszczepami tam? Czyli co? Czyli tak, poziom wody musi być wyższy. Nie, ja to... Aj, spieprzyłem. Nie wiem, czy... Bo być może mogę ten klocek przesunąć trochę bardziej, żebym mógł doskoczyć. No to pewnie muszę zginąć, żeby to zobaczyć, bo w tej grze... No pewnie... O, czekajcie. Jest. No ale tutaj, tu. Stop, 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 stop. Aha. Dobra. No i okej. Poszło w sumie w miarę sprawnie. Gładko, że tak powiem. Tu mamy znowu promień słońca. Domyślam się, że za chwilę będą te ochy. Oczywiście, że tak. O Jezus. No przecież tu nie wskoczę. Super. Aha. I oczywiście pad musi wibrować. Bo innej opcji nie ma. No to jak ja mam to zrobić niby? Nie no. Ej, ale wróć. Chłopiec. Przecież ja to nie wskoczę. Co to ma być? Przepraszam, ja się grzecznie pytam. Mogę ten... Okej, dobra. Czyli mogę ten... Ale to co, mam go zrzucić? Aha, dalej nie mogę. Aha, dobra. Czy on na to wejdzie pewnie. On na to wejdzie i światło go... Tak. Odwróci w drugą stronę. Tak. Biegnijmy. No i co? Mamy drabinkę. No okej. Patrzcie, tam na górze są już te stworzenia, które zeżrą mi to z głowy, ale to ja tam się nie dostanę przecież, bo on się w kolce wpitoli. Okej. Okej, i wracamy. I wracamy. Skoro tu się poziom wody podnosi.
Domyślam się, że muszę znowu przejść wszystko dookoła, żeby wrócić tam. No, odwracaj się. I raz, i dwa. Świat zero, gidzi, złap. Nie, tak nie leciało, to jest nieważne. Okej, i pewnie teraz tabelka. Czy tabelka tu przyjdzie, czy tabelka tu nie przyjdzie? Halo, halo, belko. I am waiting for you. No, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. No nie wie, jak się wbił w głowę, w czoło prosto centralnie. Kup se kółko i pieprzyj się w czółko dosłownie. Nie, jump! No nie zdążyłem. Tak bardzo, tak bardzo lama, słuchajcie. Tak bardzo lama. Dobra, idź. Ale okej. Chyba wiem, jak to zrobić. To się dopiero okaże. Przeskocz, przeskocz. Skocz na kloca. <laughs> To brzmi głupio. Nieważne. Okej, i... Dobra. I hop, do góry. Dobra, prawie by mnie te śmieciory zabiły. Dobrze, no i teraz czekamy na belkę, która, mam nadzieję, przypłynie do nas, tak jak ostatnio. Tylko nie mogę chyba od razu wskoczyć na to, takie mam wrażenie, bo znowu zostanę nabity prosto w czoło. Aha, bo to przecież on idzie! Ja pierdzielę, zapomniałem o tym. <gasps> Mój błąd. Zapomniałem, nie wierzę. Lama tak bardzo. No to pięknie. Tylko ja tak potrafię. Okej. Jeszcze raz. Jeszcze raz zabierz mnie na kłodę tą. Dobra. <laughs> Już się uspokajam. Trzeba być poważny, to jest nagranie. To idzie na YouTube. Dobra, chodź, chłopczyku. Mamy już na to patent. Ja po prostu zapomniałem, że on idzie sam. Więc muszę czekać, aż ta belka będzie zupełnie nad tymi gwoździami, kolcami, cokolwiek to jest. Bo inaczej on się znowu w to wpieprzy. Tak po chamsku w czoło. Dobra. No, wyżej, wyżej, wyżej.
No, super. Okej. Dobra. Słuchajcie, mamy to. Gdzie to jest kolejny... Tu woda znowu rośnie, tak? Rozumiem, że to... Tak. Tu woda znowu wszędzie rośnie, więc my idziemy szybko do góry. A zobaczmy, co jest tutaj, po tej stronie. Nie ma nic. Nie ma nic. Przeskoczmy sobie. Okej, tu jakaś znowu belka. A, jesteśmy na dachu domu? Tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy, myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Trzymajcie się. Zapraszam Was na następny. No i cześć!